Cześć, w tym materiale przedstawię Ci aż sześć najlepszych, najskuteczniejszych ćwiczeń do rozbudowania Twoich barków. Będą to oczywiście po dwa ćwiczenia na każdy poszczególny akton mięśnia naramiennego. Natomiast jeżeli chciałbyś otrzymać ode mnie plan treningowy z wykorzystaniem tychże ćwiczeń, które przedstawię w tym materiale, to zostaw proszę komentarz pod tym filmem o treści plan treningowy na wielkie barki. Ja nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem, który specjalizuje się w treningu sylwetkowym oraz kształtowaniu sylwetki mężczyzn. Zatem jeżeli takie tematy, takie treści Ciebie interesują, to serdecznie zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, oraz do polubienia tego filmu już na samym wstępie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Wyciskanie hantli nad głowę siedząc na ławce to ćwiczenie, które rozbuduje nam przednią część mięśnia naramiennego, bardziej w obszarach centralnych, czyli tych zaznaczonych na rysunku, z uwagi na przewagę aktywnego napięcia mechanicznego. Wznosy przednie z linką wyciągu zza ciała to świetne ćwiczenie, szczególnie na przednią część mięśnia naramiennego, które rozbuduje nam nasz bark bardziej w obszarach dystalnych, czyli tych zaznaczonych na rysunku, z tego powodu, że ćwiczenie to charakteryzuje się dużą pracą w rozciągnięciu, a więc także większym pasywnym napięciem mechanicznym. Wznosy bokiem oburącz w oparciu o ławkę to świetne ćwiczenie na boczną część mięśnia naramiennego, które rozbuduje nam bok barku bardziej w obszarach centralnych, czyli tych zaznaczonych na rysunku, z tego powodu, że mamy tutaj przewagę aktywnego napięcia mechanicznego. Wznosy bokiem jednorącz z linką zza ciała to świetne ćwiczenie na boczną część mięśnia naramiennego, które rozbuduje nam tą część barku bardziej w obszarach dystalnych, z uwagi na to, że to ćwiczenie charakteryzuje się większą pracą w rozciągnięciu, a więc także większym pasywnym napięciem mechanicznym. Tylna część mięśnia naramiennego posiada sarkomery, które nie doświadczają hipertrofii, czyli wzrostu mięśni pośredniczonym rozciąganiem, więc tutaj nie będziemy skupiać się na tym, aby wybierać ćwiczenia, które umożliwiają nam doświadczanie większego pasywnego napięcia mechanicznego, a wręcz przeciwnie, my chcemy to pasywne napięcie mechaniczne ograniczać. Zatem świetnym oraz bardzo popularnym ćwiczeniem na tył barku są odwrotne rozpiętki, przykładowo na maszynie.
które odzwierciedlają funkcję odwodzenia horyzontalnego. Natomiast o drugim ćwiczeniu bardzo mało osób wie. Kolejne ćwiczenie to wyprosty ramion na ławce skośnej dodatniej, czyli również doskonały wybór na tył barku, tylko że musimy odpowiednio to ćwiczenie wykonać, aby limiterem rzeczywiście była ta tylna część mięśnia naramiennego. To ćwiczenie spełnia oczywiście funkcję prostowania ramienia, także nieco inaczej regionalnie rozwinie nam tył barku niż odwrotne rozpiętki. Pamiętaj proszę, że jeżeli chcesz otrzymać skuteczny plan treningowy na rozbudowanie barków z wykorzystaniem ćwiczeń, które przedstawiłem w tym materiale, to zostaw proszę komentarz o treści plan treningowy na wielkie barki. Natomiast jeżeli chcesz, abym w podobny sposób omówił ćwiczenia na inne partie mięśniowe, to również daj mi o tym znać w komentarzu i możesz także napisać, czy film Ci się spodobał. Ja Ci będę również bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału. Przykładowo możesz zrobić zdjęcie, jak oglądasz ten film i wrzucić to na przykład na swoją relację na Instagramie czy na Facebooku, lub możesz przesłać ten film znajomemu, czy także gdzieś udostępnić. Niestety, ale merytoryczna wiedza bardzo słabo się klika, ma bardzo małe zasięgi, a mi bardzo zależy na tym, aby docierać do jak największej ilości osób i pomagać coraz większemu gronu odbiorców. Także takimi ruchami możesz mi pomóc, za co ja Ci będę niezmiernie wdzięczny. Jeżeli źle się czujesz w swoim ciele, nie podoba Ci się Twoja sylwetka, masz przez to niską samoocenę i strasznie małą pewność siebie, nie czujesz się atrakcyjnym mężczyzną, to rozważ indywidualną współpracę ze mną, indywidualny plan treningowy bądź mój program Spektakularna Sylwetka, ponieważ wszystkie z tych trzech rzeczy doprowadzą Cię do zmiany Twojej sylwetki, dzięki czemu będziesz w końcu zadowolony z tego, jak wyglądasz, no i pomyśl, jak się będziesz czuł ze swoją wymarzoną sylwetką. Jeżeli jesteś czymś zainteresowany lub masz do mnie jakieś pytania, to napisz do mnie wiadomość prywatną albo na WhatsAppie, albo na Facebooku, albo na Instagramie. Linki do tych platform znajdziesz w opisie pod tym materiałem. Dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że Ci się podobało, mam nadzieję, że zdobyłeś tutaj mnóstwo wiedzy i do następnego.